Witam, witam serdecznie, drogie, kochane wodniki, i dla Was teraz rozkład cyganka na wiosnę 2024 roku. Kochani, przypominam, że uzupełniające jest to czytanie, ponieważ co przyniesie Ci wiosna macie tutaj w playliście, w zakładce co przyniesie Ci wiosna i tam są filmiki do danego właśnie znaku. Zobaczcie sobie, to jest kontynuacja, jak gdyby takie uzupełnienie, ponieważ ten rozkład jest mi bardzo bliski od dzieciństwa, już co jakiś czas go tutaj robię, patrzę się, jak Wy go odbieracie i jeżeli rzeczywiście się okaże, że jest on dla Was dosyć ciekawy, to co jakiś czas będę go oczywiście dla Was robić, bo on przynosi fajne, krótkie informacje. Może zawsze coś dla Was tutaj z tego uznacie, że będzie. Dobrze, zaczynamy, moje drogie, kochane wodniki, co na wiosnę w rozkładzie cyganka, czyli co dla Ciebie, drogi wodniku. Oczywiście jedna talia to są same duże arkana, a drugie jest to cała talia i z małych i dużych arkan, po to, żebyśmy zobaczyli, co tutaj jest ważne. Karta Sprawiedliwości, dziesiątka pentakli. Co dla Ciebie? Sprawy domowe, być może jakieś spadki, darowizny, sprawy sądowe pójdą w dobrą stronę. Jakieś takie rodzinne tematy, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, być może wyjaśnienie różnych problemów, sytuacji, trudności w relacjach właśnie takich domowych też, chociaż nie jest to dla domu stricte, ale mamy dziesiątkę pentakli, więc to, co dla domu jest tutaj, ale to jest dla Ciebie, czyli takie trochę jakby odpuszczenie pewnych rzeczy, które Cię bardzo męczą. To też są jakieś pieniądze, na które czekałeś, być może gdzieś się też sądziłeś, być może gdzieś tam oczekiwałeś pewnych pieniędzy i tutaj no trzeba to zaznaczyć, że przede wszystkim dla Ciebie są tutaj sprawy takie majątkowo-finansowo-zawodowe podkreślone, że one się potoczą tak, jakbyś tego, drogi wodniku, chciał. No ale co właśnie dla domu w takim razie? Dla domu bardzo fajnie, chociaż jest jakieś odcięcie, myślę sobie, że Wy już tutaj dużo wiecie. Dla niektórych wodników jest to, słuchajcie, takie podejście, ponieważ na pewno są tutaj wodniki, które są już samotne, ponieważ Królowa Mieczy to jest też wdowa. Bardzo często to jest kobieta samotna po przejściach, ale kobieta, która już wie, czego chce. Oczywiście w tej karcie może być również mężczyzna, bo karty są tutaj dualne. Więc przy karcie maga wy wiecie tym bardziej, czego wy chcecie. Więc to, co jest dla domu, to to, że wy już sobie nie pozwolicie na pewne <laughs> jakieś sytuacje. Wy już jesteście pewne tego, czego wy chcecie dla siebie, dla swojego domu, dla swoich najbliższych, ale też chcecie prawdy, uczciwości, a nie takiego ciągłego czarowania i zamiatania czegoś pod dywan. Więc tutaj ta wiosna przyniesie na pewno jakieś ukojenie, ale to, co dla ciebie, to myślę, że to w ogóle dla ciebie ma bardzo duże znaczenie, żeby w końcu tutaj coś było wyjaśnione, żeby tutaj pewne rzeczy po prostu nabrały już światła, a nie jakieś takie ciągle coś nie wiadomo do końca co.
To Cię już po prostu bardzo tutaj drażni, ale ewidentnie tu jest pokazane naprawdę jakieś spadki, darowizny, jakieś pieniądze, jakieś nieruchomości, jakieś rzeczy, które dla niektórych wodników naprawdę tutaj będą miały wydźwięk. Co dla Twojego serca w takim razie, więc już typowo wodniku dla Ciebie. Dla Twojego serca powiedziałabym, że no takie zatrzymanie. I już pomijając to, czy niektóre wodniki są tutaj samotne, czy nie, to tutaj widzę takie wstrzymanie, takie dobrowolne poddanie się na chwilę, dlatego że chcecie zobaczyć, jak ta sytuacja się dalej potoczy, jak wasze życie uczuciowe się dalej potoczy. Nie do końca jesteście w stanie określić siebie. Karta świata jest bardzo fajną kartą, bo ona kończy drogę głupca, a jednocześnie zwiastuje nam cudowne szczęście, radość, ale też jak gdyby zakończenie jakiegoś etapu w swoim życiu. Więc być może jakiś etap w waszym życiu został zakończony i wy teraz nie wiecie, co chcecie dalej robić. Czy chcecie być w tym związku, czy chcecie szukać nowego partnera, bo na przykład jesteście singlami, czy tutaj, nie wiem, trwać gdzieś w jakiejś relacji takiej, czy nie innej. No tutaj macie trochę perturbacji, ale wydaje mi się, że właśnie świadomie chcecie dać sobie trochę czasu, żeby zrozumieć samą siebie i chyba tak naprawdę swoje własne serce, czego ono potrzebuje, czego ono chce. Być może sobie zadajecie takie pytanie, więc to jest bardzo fajne tutaj pokazanie, że trzeba się przyjrzeć z drugiej strony, ale tak naprawdę nie ludziom wokół was, tylko wam samym. Wy się musicie sobie przyjrzeć najbardziej. Dobrze, czego nie wiesz? Czego nie wiesz, drogi wodniku? Nie wiesz, że po pierwsze, no jeżeli rzeczywiście jakieś pieniądze ci skapną, bo tak może rzeczywiście być, to żebyś tutaj nie oszalał trochę, nie zaszalał i nie oszalał, żebyś tutaj trochę nie wpadł w jakiś taki egoizm i też taki narcyzm dosłownie, ale czego nie wiesz, że być może masz słabości do różnych takich rzeczy właśnie typu <clears throat> gry hazardowe, jakieś używki, nadużycia, pieniądze i tutaj <clears throat> nie wiesz o tym, że to jest bardzo zła droga, którą chcesz podążać. Karta diabła tutaj jeszcze dla mnie mówi, moi drodzy, że <clears throat> to, czego nie wiesz, to być może też to, że niekoniecznie masz uczciwe osoby w swoim otoczeniu. I jeszcze jedna rzecz, że w końcu odkryjesz właśnie tą nieuczciwość i też zobaczysz toksyczność innych osób w swoim otoczeniu. A czego się nie spodziewasz w takim razie? Karta kochanków, czyli karta bliźniąt. Nie spodziewasz się, że być może <clears throat> w twoim otoczeniu będzie bliźniak, ale nie spodziewasz się załagodzenia jakiejś sytuacji, dogadania się, no może właśnie w jakiejś relacji, związku, Nie spodziewasz się jakiegoś kontraktu, jakiejś umowy, coś, na co długo czekałeś, czekałaś, nagle w końcu się ziści, sprawdzi się, ale będzie to też wymagało od ciebie jakiejś decyzji, więc to, czego się nie spodziewasz, to to, że sprawy pójdą po twojej myśli, ale że będziesz musiał jeszcze jakąś albo musiała podjąć jakąś ważną decyzję. I może mieć to związek z osobą spod znaku bliźniąt. A co być musi? Karta lwa. Zobaczcie, kochani, dwie karty lwa, dwa arkana wielkie. No po prostu tutaj no nie ma złudzeń, moi drodzy. Co być musi? Musi być tak. Podwójnie, moi drodzy. <clears throat> Pewność siebie. Przede wszystkim pewność siebie. Poczucie własnej wartości. Odwaga. Zadbanie o siebie. Myślę, że wodniki zaczną w końcu też oprócz takiego skupiania się na swoim intelekcie, na swoim umyśle, na wszystkich takich zagadnieniach, które się wiążą z umysłem, skupią się też na swoim wyglądzie, na swoim poczuciu. I to, co być musi, to też jedna bardzo ważna rzecz, żebyś też, wodniku, trochę nauczył się ujarzmiać swoje też emocje, bo czasami też potrafisz być tak jak lew, drapieżny, co czasami może być niefajne i szkodzić, więc to jest takie ujarzmienie w sobie tego lwa, zaakceptowanie swoich wad, ale też i zauważanie tych swoich zalet, poczucie właśnie tej właśnie swojej wartości, odwagi i to być musi. Musisz być odważny, drogi wodniku, pewny siebie, ruszać do przodu, realizować swoje marzenia, nie blokować się, bo największym wrogiem, jakiego możesz mieć, drogi wodniku, przed czymkolwiek i z czymkolwiek w swoim życiu, to jesteś ty sam. Ty sam jesteś dla siebie największym wrogiem. Więc tutaj to, co być musi, to, żebyś tym wrogiem właśnie przestał dla siebie być i zaczął siebie doceniać, akceptować, też zauważać pewne niedoskonałości w sobie, robić coś z nimi, ale też być przy tym odważnym, pewnym siebie i działać, dążyć do tego, czego potrzebujesz. Ale to jest też karta seksualności, więc tutaj z tym diabłem powiedziałabym, że to, co być musi, to też to, że jeżeli jesteście wolnymi akurat osobami, to możecie bardzo intensywnie przyciągać płeć przeciwną, bądź tą samą, no, w zależności od tego, kto jaką ma orientację, ale będziecie przyciągać do siebie drugą osobę. Będziecie jakoś tak działać jak magnes, dosłownie, co jest bardzo ciekawe i bardzo silnie to będzie tutaj działało, więc być może jakaś przemiana naprawdę w Was się tutaj odbywa, drogie wodniki, czego Wam oczywiście bardzo życzę. Dziękuję Wam, moi drodzy. Pamiętajcie, co przyniesie Ci wiosna w playliście, możecie sobie uzupełnić też. Dziękuję za Wasze komentarze, łapki, subskrypcje.
Za wszelką Waszą aktywność, bo fajnie jest tutaj wejść i też <laughs> coś po sobie zostawić, więc dla mnie to jest przyjemne. Jesteście cudowni i dziękuję Wam za wszystko, co tutaj dla mnie robicie. Serducho, do zobaczenia. Pa, pa, pa.